Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Siemanko, ja jestem Lordin, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dziękuję Wam za 50 subskrypcji, z okazji tego Wam robię film, w którym powiem Wam, w którym update'cie były dodane poszczególne postaci i skiny. No. Więc bardzo się cieszę za te 50 subskrypcji. Bardzo się męczyłem ze zrobieniem tego odcinka. A więc poprosiłbym Was o to, żebyście zostawili mi łapkę w górę. I zapraszam też na kanał Montażysty, bo też mi bardzo pomógł w tym odcinku. Ja już nie będę przedłużał i zapraszam Was do oglądania. Dobra, na początku zajmiemy się update'em, który był w styczniu, pirackim. Był skin Pirat Poco, Pirat Colt, Kapitan Carl, B, Biedronka B, Max, GT Max oraz tryb z prezentami, który odszedł. Niestety. Dobra, teraz update, który był w listopadzie. Brown i Friends. Był bardzo mały. Miał tylko El Browna, Sally Leona oraz Ronalda Carla. Teraz się zajmiemy update'em październikowym, halloweenowym, który był nawet duży. Mamy duchowy tryb, który odszedł, Ems, Witch Shelly, Wilkołaka Leona, Caravelle Piper, Jessie, DJ Franka oraz Powerplay. Następny update mamy ze września. No, dalej, lecimy. Mamy Sandy, Skin Pirate Jean, Sleepy Sandy, Czerwony Wizard Barley, Lone Star oraz Takedown. Następnie mamy update już z lipca. Mamy 8-bita, Shark Leona, 8-bita klasycznego, Star Piper, Aquatare. Następny update mamy z czerwca.
Był Tick, skin Mecha Boy i Mecha Crow, Robo Mike i Robo Spike, Star Pointsy oraz skiny za nie. A także nowe Star Powery, drugie. Teraz mamy update z maja, który był takim rajdowym, nawet specjalnym. Nie był zbytnio duży, ale fajny. Mamy Bibi, rajdowego Karla, rajdowego Broka, cukiernika Barleya, klonowego Barleya. Następny update mamy z kwietnia. Nie był za duży. Mamy Rosę, króliczka Penny, Shibenitę, zmieniony wygląd Bo na taki. Kolejny update z marca też był mały, bardzo. Był tam tylko Carl, Tryb Siege oraz Night Witch Mortis. Teraz update z lutego. Mamy chińskiego Colta, chińskiego Daryla, popcornowego Rico, chińskiego Brocka, Bulla oraz neradowego Poco oraz Gina. I ostatni update z grudnia również był mały. Był Leon. Były również świąteczne skiny. No, epickie według mnie były. Rycerz Jessie, Boombox Brock, Star Shelly z 2018, który był dany graczom oraz DJ Frank. Dobra. Pewnie teraz będziecie się zastanawiali, skoro tyle skinów dodano, jakie były na początku. Ja wam je teraz przedstawię. Rozbójniczka Shelly, Panda Nita, Rockstar Colt, Viking Bull, Summer Jessie, Plażowicz Brock, El Rudo Primo, El Rey Primo, Golden Barley, Rockman Mortis, Sakura Spike, White Crow oraz Phoenix Crow. Nie jestem pewien co do Wizarda Barleya oraz Top Hat Mortisa, ale raczej były. To by było na tyle z tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i oraz subika, jeżeli jesteście nowi. Dobra, ja wam nie zabieram czasu. Pa.